Dobra, witam serdecznie. Kamil Oniszczuk jest dzisiaj z nami, zawodnik ACA Ankos MMA Poznań. Witam Cię, Kamilu, serdecznie. Raz jeszcze.
Cześć wszystkim.
Kamil, długo kazałeś na siebie czekać swoim fanom. Ta przerwa od zawodowych startów MMA już prawie, no to będzie ponad półtora roku. Powiedz mi, już chyba głód walki ogromny się wydaje u Ciebie.
Tak, ja to już bym chciałem zawalczyć, już mogłem zawalczyć miesiąc temu na przykład. Już te ostatnie 2 tygodnie to już mi się tak nie chciało chodzić na treningi. Zawsze gdzie lubię chodzić, gdzie lubię trenować, lubię chodzić na treningi, to już teraz mi się kompletnie nie chciało, już bym chciał zawalczyć i wrócić do klatki po prostu w dobrym stylu. No bo mówię, no tak jak sam wspomniałeś, 18 miesięcy przerwy, no to natrenowałem się już przez te 18 miesięcy i czas tej adrenaliny, tych innych emocji.
Mhm. Kamil, ja tak obserwując twoje social media, obserwując twoją karierę, mam wrażenie, że jesteś takim zawodnikiem, który lubi mieć tak bardzo poukładany plan od początku do końca. Mam wrażenie, do każdego sparingu po prostu tak bardzo optymalnie do tego podchodzisz. No wiadomo, w jakich żyjemy czasach. Czy to jest dla ciebie taki problem, że jednak no, są te ograniczenia? Jak to wpływa na twoją formę generalnie? Jak ty to postrzegasz? Czy udało ci się po prostu wyciągnąć już wszystko, co było możliwe?
Znaczy, to ja lubię mieć poukładane wszystko, bo uważam, że to o to chodzi w zawodowym sporcie, żeby to wszystko było w miarę profesjonalne, jak najlepiej, jak najbardziej. No wiadomo, no, w zależności na jakim jesteś etapie kariery, na taki profesjonalizm możesz sobie pozwolić, ale no ja tylko tym się zajmuję, więc chcę, żeby to wyglądało jak najlepiej i mam przygotowania motoryczne pod walkę, pod danego przeciwnika, mam przygotowania techniczne, mam sparingi. Myślę, że tak pandemia do tych przygotowań jakoś nie wpłynęła na nie negatywnie, z tego względu, że w momencie, kiedy chyba już mogły być otwarte siłownie, mogły być otwarte sale, no to zaczynały się moje przygotowania.
Mhm.
Więc myślę, że to nie wpłynęło na to, a i tak nie planowałem żadnych zagranicznych wyjazdów na sparingi, więc no, nie miało to żadnego wpływu.
Mhm. Kamil, debiut na ACA w Polsce, gala już za 10 dni. Powiedz mi, czy rozmowy z ACA, jak gdyby, kiedy już ta pandemia no, cały czas trwa, ale kiedy po tej pierwszej odwołanej walce, czy te rozmowy, czy ty jak gdyby chciałeś od razu doprowadzić do tej walki z Mindauskasem, czy były jakieś inne propozycje dla ciebie? Jak to w ogóle wyglądało, ten powrót do rozmów z ACA na temat twojego występu?
W sumie to ja chciałem tej walki, która była już zapoczątkowana w kwietniu, No, mi zależało mi, żeby w sumie zawalczyć z tym rywalem, no bo się przygotowałem do niego w kwietniu, więc dlaczego miałbym teraz nie zawalczyć? I myślę, że to jest dobry przeciwnik na start tej federacji. No nie mówię dobry w sensie, że słaby, bo jest bardzo dobrym przeciwnikiem, ale mówię, że dobry, no bo po prostu gdzieś stylistycznie jesteśmy podobni. Znaczy w sensie będzie pasował mi jego styl.
Mhm. Kamil, no właśnie, Mindaugas Wierzbickas, dużo było takich głosów, że no Oniszczuk przejedzie się po nim, natomiast rywal szalenie niebezpieczny, trzeba powiedzieć, i też dosyć znany Polakom, no najczęściej z tej nie najlepszej strony, prawda, bo już Paweł Kiełek, Albert Odzimkowski bodajże, Kamil Gniadek chyba też w rekordzie Mindauskasa. Jak ty go w ogóle oceniasz? Bo tam jest bodajże 10, 14 zwycięstw i chyba 10 poddań, no trzeba będzie bardzo, bardzo mocno uważać.
No, na pewno bardzo dobry artysta od poddań. No, jeżeli się przejedzie Kamil Oniszczuk, to może tak być i bardzo fajnie, ale myślę, że nie będzie to takie proste, no bo Mindaugas nawet jak przegrywał, no to nie dawał łatwo pola i nie odpuszczał tak jakby, nie? No myślę też, że jestem innym zawodnikiem na innym poziomie niż ci Polacy, którzy z nim przegrali, ale mimo wszystko uważam, że to nie będzie łatwa walka i myślę, że naprawdę może sporo krwi napsuć mi.
Mhm. Jak ty go oceniasz też? Myślisz, że to jest taka marketingowo dla ciebie dobra walka? Bo to jest jednak mimo wszystko zawodnik dosyć znany na tutaj polskiej scenie. Wiemy, kilka, bodajże chyba jeden występ w KSW, też pokazał się na innych federacjach. Myślisz, że tak z takiego punktu już wizerunkowego to jest też dobre dla ciebie rozwiązanie, czy tak rozpatrujesz go czysto, czysto sportowo?
Wiesz co, no myślę, że lepiej taki przeciwnik, aniżeli miałby to być jakiś anonimowy zawodnik z Rosji, anonimowy dla Polaków, a nie anonimowy dla ACA. No taki został zaproponowany w sumie jako pierwszy, ja się na to przybiłem, a nie rozpatrywałem go za bardzo w tym kontekście jakimś tam marketingowym, bo jak dobrze wiesz, że marketingowo to zupełnie inne rzeczy się sprzedają, aniżeli sport i myślę, że to akurat tutaj nie ma różnicy, jaki jest przeciwnik.
Mhm. Kamil, powiedz mi, no właśnie, zaczęliśmy o tym marketingu rozmawiać. Nie jest to żadna tajemnica tak naprawdę, że miałeś też ofertę z federacji KSW i kilku innych polskich federacji. Co skłoniło cię do tego wyboru walki z ACA?
Szczerze mówiąc, do KSW była propozycja taka, to był na pewno chcieli mnie do tego programu tylko jeden, a ja się na to nie zgodziłem, no bo ja mam 7-0, 7 walk, 7 wygranych walk i nie uważam, że jestem osobą, która ma brać udział w jakiś reality show, tym bardziej, że Nie uważam w ogóle, że w jakimś reality show, które było realizowane, nagrodą powinien być kontrakt o wartości. Nagrodą za zwycięstwo powinna być realna gotówka, a nie jakiś kontrakt o wartości. Więc ja nie chciałem walczyć w jakimś reality show. Było blisko podpisania ponownej umowy z Tomkiem Babilońskim, ale Bajsangur się do mnie w sumie odezwał, już mieliśmy jakiś kontakt i zaproponował na dzień dzisiejszy i wiedząc, orientując się, jakie są stawki rynkowe, najlepszą ofertę i myślę, że wielu nie ma takiej oferty w innych federacjach. No a to też, to mówię o względach takich finansowych, a względem motywacyjnym kolejnym dla mnie to był względ rankingowy. Zwycięstwa w ACA no, liczą się, można powiedzieć, podwójnie, jak bramka na wyjeździe, no bo bardziej federacje, no nie wiem, no UFC myślę, że bardziej patrzy na to, że ktoś wygrywał na ACA, aniżeli na Babilonie, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to też jest taka, w sumie trzecia, no że miałem te 18 miesięcy przerwy i chciałem zacząć rozpędzić tą karierę, jakby, no wiesz, nadać jej pędu, bo myślę, że walka na Babilonie teraz, nie wiem, ósma walka z jakimś słabszym rywalem na zastępstwo, czy przez pandemię z jakimś słabszym rywalem, bo nie mieliby finansów na lepszego, nic by mi nie dała.
Mhm, jasne. Rozumiem, że oferta z KSW dotyczyła tylko udziału w programie, tak? Nie było tutaj konkretnej propozycji kontraktowej dla ciebie, czy konkretnych rozmów o jakimś typowo występie na gali.
Wiesz co, ja wiem, że na pewno chcieli, żebym był w programie i to tyle, ale też do mnie nikt się nie z nich, zawsze przez pośrednika, czy to do trenerowi powiedzieli, że chcieli, żebym wystąpił w tym programie, czy tam komuś innemu, kto do mnie dzwonił, do mnie nikt osobiście nie zadzwonił, ale w sumie i dobrze, bo ja mam prosty, moje marzenia, każdy wie jakie są. Teraz jestem w innej federacji również dobrej, ale no ja podchodzę do tego mocno sportowo i nie interesują mnie jakieś walki na jakimś undercardzie, czy wiesz, czy takie... Jara mnie po prostu to.
Jasne. Kamil, w twoim rekordzie zawodowym widnieją co najmniej te dwie walki w roku, jako 2016 dwie walki, 17 dwie walki, 18 dwie walki i tak dalej. Czy w tym roku jest taka szansa, że też dwukrotnie zobaczymy Cię w klatce, oprócz tego występu? Ja wiem, że no nie chcemy tutaj wybiegać poza tą walkę z Mindauskasem, natomiast czy gdzieś też masz w głowie jeszcze kolejny występ na ACA w tym roku? Jakie są na to szanse w ogóle?
Na pewno będę chciał drugi raz w tym roku zawalczyć i gdyby nie ta, ogólnie gdyby nie ta przerwa, to ta kariera już się się rozpędziła, odkąd podpisałem kontrakt z Babilonem, no bo to można patrzeć pod względem, że dwie walki w roku, ale od grudnia 2017 do stycznia 2019 to były 4 walki, tak? Na przełomie tam 13-14 miesięcy. No na pewno chciałbym drugą walkę stoczyć i chciałbym przyspieszyć trochę to wszystko. No to też będzie zależne pewnie od wielu innych czynników, nie tylko wpływało, nie tylko ode mnie, ale myślę, że dwie walki w tym roku będą na pewno.
Super. Kamil, muszę zadać pytanie, które myślę, że bardzo często ci zadają dziennikarze, natomiast to bardzo ciekawe, jak udaje ci się połączyć pracę zawodnika z pracą menadżera też swojego, bo to jest dosyć rzadkie mimo wszystko. Ja wiem, że uśmiechasz się i wiem, że często to pytanie jest zadawane, natomiast no, jest to też duża praca taka zorganizowanie. Ja często też rozmawiam z menadżerami, wiem, ile oni też tutaj muszą czasu poświęcić, żeby taki kontrakt dla swojego podopiecznego ugrać. Jesteś twardym negocjatorem, czy skąd taka decyzja w ogóle?
Na razie mam tylko pod sobą Kamila Oniszczuka, więc o tyle jest łatwiej niż inni, a tak na całkiem poważnie to wiesz co? To chodzi o to, że kto zadba najlepiej o twój interes? Ty sam. No i to jest proste. No, żaden menadżer nie zadba lepiej o twój interes niż ty sam. I wiesz, no jest wielu tych menadżerów w Polsce, ja tam się śmieję na przykład jak noszą wspólne dresy, wszystko, a chłopacy nie mają nawet sponsorów, wiesz o co chodzi. Ja na przykład od drugiej walki zawodowej mam finansowanie, za to dziękuję moim sponsorom, których widać na moim Facebooku, ale od drugiej walki zawodowej mamy finansowanie, że nie musiałem pracować, tylko mogłem poświęcić się na trenowanie i dlatego myślę, że tak się dobrze rozwinąłem. I tych inwestorów, którzy chcieli we mnie zainwestować, znajdowałem sam, tudzież jakiś kolega mi kogoś poznał mnie z kimś, gdzieś udostępnił kontakt. Myślę, że wielu zawodników w Polsce robi ten błąd, że zamiast samemu zająć się swoimi sprawami, to za bardzo ufają innym ludziom, którzy nie do końca się w tym sprawdzają, bądź nie do końca się w to angażują, no bo jeżeli masz tych zawodników, jeżeli ja bym miał na przykład pod sobą 50 zawodników, to wiadomo, że nie byłbym w stanie załatwić jednemu jakichś tam fajnych warunków czy czegokolwiek, a jeżeli twardym negocjatorem, na pewno się tego uczę, bo pamiętam swoje drugie negocjacje, w sumie renegocjacje kontraktu z Babilonem, a to nie poszły mi tak dobrze, jak myślałem, że pójdą. Jednak nauczyło mnie to wiele, a teraz z Bajsangurem w sumie nie negocjowałem za bardzo, bo on po prostu podbił jakby ofertę, którą kiedyś zaoferował i mi ona odpowiadała. Myślę, że to bycie menadżerem, czy ogólnie W MMA to wszystko raczkuje i to jest takie, no bo palcem po wodzie pisane. Jedyna osoba chyba, która ma dobry kontakt z UFC, to jest Paweł Kowalik i to jest gdzieś taki jakby menadżer, który może cię dać do UFC, ale myślę, że nie ma w Polsce takich menadżerów, którzy by ci załatwili zaplecze jakieś sponsorskie bądź medyczne.
Mhm. A ty czujesz się w tym świecie właśnie takiego, w tym świecie menadżerów, w tym świecie ogarniania kontraktów, ty czujesz się dobrze, czy raczej traktujesz to jako takie, bym powiedział, no poniekąd zło konieczne, tak, że trzeba, wiesz, kilka takich formalności załatwić, bo tak jak mówisz, ty dosyć, ja też w ogóle obserwuję twoją karierę i mam wrażenie, że ten wizerunek jest tak bardzo konsekwentnie prowadzony, że te działania są bardzo, bardzo konsekwentne. Ja zwróciłem uwagę, ty masz też swoje logo, co jest w ogóle dużą rzadkością wśród fighterów. W ogóle ty się tym też tak interesujesz od tej strony właśnie, bym powiedział, drugiej? Czy to jest wszystko takie spontanicznie troszeczkę?
No właśnie, mam swoje logo. Tak, znaczy ogólnie staram się dbać o swój jakby wizerunek. Nie krzyczę, że jestem drugim Conorem McGregorem czy coś takiego. Staram się dbać o swój wizerunek w inny sposób, po prostu ładnie się ubierać, jeżeli idę na konferencję prasową, czy na jakiś wywiad do telewizji. Staram się również graficznie fajnie gdzieś prowadzić swój fanpage i prowadzić dobre social media, nie wrzucać jakichś śmieci, tak za przeproszeniem powiem. A odnośnie doświadczenia w takim byciu menadżerem, no to ja myślę, że mam doświadczenie, jeżeli miałbym mówić, jakie mam, to już w rozmowach z jakimiś potencjalnymi sponsorami czy inwestorami to nabyłem takie doświadczenie, wiadomo, ciągle się tego uczę, ale myślę, że coraz łatwiej mi się z nimi rozmawia. A kontraktowych takich odnośnie gal, no to miałem jedno, no to znaczy dwie, bo ACA i Babylon, no to dopiero w tym raczkuję, ale też nie powiem, że w przyszłości może nie powstanie coś takiego jak Oniszczuk Promotion, się śmieję, bo już zorganizowałem jedną walkę mojemu koledze klubowemu, teraz zaraz dograliśmy drugą walkę mojemu koledze klubowemu, ale na razie to jest takie wiesz, że po prostu znam jakichś organizatorów, to się ich zapytam, czy by nie chcieli wziąć tego zawodnika, nie nazwałbym się menadżerem, po prostu skupiam się na sobie i chcę tą karierę prowadzić jak najlepiej, bo uważam, że wizerunek jest bardzo ważny i jeżeli ładnie się prezentujesz, jeżeli ładnie się wypowiadasz, jeżeli ładnie prowadzisz swoje social media, to jest większe prawdopodobieństwo, że znajdziesz jakichś większych inwestorów, większe finansowanie tej kariery. Chociaż ACA dobrze płaci, że wiadomo, że ta gaża też jest dobra, ale zawsze dodatkowe pieniążki się przydają.
Jasne, że tak.
W ogóle mam też takie pytanie, bo ja obserwując twoje między innymi social media, no nie ma co ukrywać, jesteś człowiekiem dość bezpośrednim w tym, co mówisz, wyrażaniu swojej opinii. To przeszkadza, czy to pomaga, już kończąc ten wątek menadżerski, jak ty uważasz? Bo tam było kilka chyba takich wypowiedzi bardzo bezpośrednich do niektórych osób, no już nie będziemy mówić do kogo, gdzie no wiadomo, menadżer to gdzieś się wydaje taka osoba, która no musi troszeczkę gdzieś czasami troszeczkę się schować, troszeczkę może za dużo się nasłuchać, a ty ja widzę, że jesteś takim bardzo bezpośrednim człowiekiem, raczej nie ukrywasz tego, co masz do powiedzenia. Czy to nie staje ci na drodze, żeby te kontrakty były jeszcze lepsze?
Znaczy wiesz co, to ja walczę, mówię, no nie jestem menadżerem żadnym, więc walczę o swoje dobre imię jakby i też jestem prawdziwy, wiesz co, jest dużo zakłamania w świecie, obłudy, fałszu i takiego, że tak powiem, lizania się po dupach i ja na przykład nie zamierzam taki być i jeżeli mi się coś nie podoba, to mówię, że mi się coś nie podoba, jeżeli mi się coś podoba, to mówię, że coś jest fajne i jeżeli widzę jakieś, kurde, zestawienia bez sensu albo lansowanie się, albo w ogóle głupoty, które nie mają nic wspólnego z logiką, no to będę o tym mówił i będzie to na pewno częściej jeszcze u mnie, że będę o tym mówił, bo po prostu jestem sobą. I tak myślę, że się nieraz powstrzymuję przed pewnymi opiniami, bo prywatnie moje opinie są o wiele, o wiele mocniejsze.
Mhm, jasne. Ja nie tak dawno napisałem taki tekst, w którym pokusiłem się, już też kończąc ten wątek marketingowy, w którym pokusiłem się o takie stwierdzenie, że tak naprawdę wyniki osiągane w social mediach gdzieś już zrównują się z tymi wynikami sportowymi. To widać między innymi po kontraktach zawodników w tak zwanych freakowych federacjach. Czy ty pokusiłbyś się też o takie stwierdzenie, czy masz inne zdanie na ten temat, że te social media i wyniki to jest praktycznie, ta waga jest mniej więcej równa? Jak ty to oceniasz ze swojej perspektywy?
Wiesz co, ogólnie to jest taki złożony trochę temat, no bo ostatnio też o tym rozmawiałem z jedną firmą, która do mnie dołączyła. No bo tak, jeżeli byśmy porównali moje zasięgi z zasięgami bonusa BGC, no to myślę, że nie miałbym w ogóle do niego podjazdu, bo go zna o wiele, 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 wiele więcej osób. Aczkolwiek jeżeli teraz jest firma, jakaś poważna firma, nie taka, która sprzedaje jakieś głupie koszulki z głupimi napisami czy kubki, tylko firma załóżmy, która robi dachy, nie wiem, fotowoltaikę czy cokolwiek, no to taka firma nie będzie chciała związać się z bonusem BGC, no bo on by zaszkodził jej wizerunku, nie? Mimo że na przykład zrobiłby wydźwięk, ale negatywny. Myślę, że te firmy dbają o swój wizerunek i chcą mieć wizerunek taki pozytywny, dlatego na przykład mimo wszystko Pudzian miał lepszych sponsorów aniżeli Popek.
No to jest bardzo złożony temat, do którego nie ma co podchodzić zero-jedynkowo, bo z kolei na przykład, nie wiem, jeżeli byśmy wzięli jakąś dużą wypożyczalnię luksusowych samochodów, to myślę, że ona by miała gdzieś, czy tym autem jeździ jakiś znany, nie wiem, Adam Małysz, czy tym autem jeździ, kurde, Popek, no bo nawet by jej bardziej zależało na tym, żeby jeździł nim Popek, bo by więcej osób to zobaczyło. No to są różne firmy, które mają swoją politykę różną i nie można tego tak porównywać, ale na pewno no, te zasięgi w social mediach są ważne i to umiejętność potrafienia zgromadzić zainteresowania wokół swojej osoby, tak? No myślę, że Conor McGregor pokazał to idealnie, zgromadził duże zainteresowanie wokół swojej osoby i czerpał z tego największe profity.
No tak, tylko tutaj też zawsze z tym krzykiem McGregora szły jednak niesamowite wyniki, prawda? Powiedz mi, Kamil, no to walka w ACA teraz Mindaugasem, już wracając do takich typowo sportowych kwestii, no bardzo mocno możecie katapultować w rankingach. Jak ty w ogóle oceniasz tą kategorię 7-7 w Polsce i jak siebie widzisz w tym rankingu? Czy może jest jakiś zawodnik w tej kategorii, na który specjalnie tutaj chciałbyś się zmierzyć?
Ogólnie to myślę, że może mnie, znaczy no nie myślę, że może, tylko na pewno mnie katapultuje wysoko. Ewentualne zwycięstwo, no nie ewentualne, no bo ja dam z siebie wszystko i wygram tą walkę. Jak siebie widzę, to wolałbym odpowiadać na takie pytania ogólnie po walce, ale myślę, że widzę siebie bardzo wysoko i myślę, że jestem za nisko w niektórych rankingach, a w niektórych troszeczkę za nisko, w niektórych bardzo za nisko.
A jeżeli jest jakiś rywal, na którym by ci specjalnie zależało tutaj w Polsce, żeby z nim skrzyżować rękawice, jest jakiś taki zawodnik, który no powiedzmy pasowałby ci stylowo, pasowałby ci, bo nie do końca tutaj go lubisz, czy z jakichś innych względów tutaj jest ktoś taki?
Wiesz co, ja nie lubię Andrzeja Grzebyka i on się gdzieś tam do mnie spruł i to on mnie wyzywał do walki, a nie ja go w jakichś wywiadach, bo miałem konflikt z Pawłem Jóźwiakiem i on się w to wplątał niepotrzebnie, a potem Paweł Jóźwiak sam go zwyzywał. Ale ogólnie czy chcę z nim walczyć? No ja napisałem na Twitterze, jeżeli będzie w ACA, to go zapraszam. No wybrał inną drogę swojej kariery i raczej nasze drogi się nie skrzyżują, więc nie mam jakiegoś mega parcia, żeby z nim walczyć, ale jeżeli miałbym ci wskazać Polaka, z którym chciałbym, no to byłby on, a Ale no mówię, no to on jest w KSW, ja jestem w ACA i te nasze drogi się mogą skrzyżować jedynie na korytarzu, na jakiejś hali, a prędzej aniżeli w klatce.
Mhm, jasne. Kamil, dosyć intensywny okres dla twojego klubu Ankos MMA. Daniel Skibiński wraca do klatki. Prawdopodobnie też no, chyba numer jeden z Polaków mimo wszystko w tej chwili w twojej kategorii. Wraca Maciek Kazieczko. Także spoko. Także tutaj dosyć intensywny czas w tym klubie. Jak dajecie radę? Czy to są, ty głównie tutaj też pracujesz z Danielem i z Maćkiem, czy jak to w ogóle wygląda w tej chwili przed tą galą?
Walczy Maciek Kazieczko, walczy Daniel Skibiński, Michał Andrysiak, już jest ogłoszony, to mogę powiedzieć.
Mhm.
Ta jeszcze będzie walczył,
A faktycznie.
Hubert Lotta, Dawid Śmiałowski. W zeszłym tygodniu, czy 2 tygodnie temu walczył Piotr Kuberski i też Michał Andrysiak, więc no na przełomie miesiąca tych walk jest chyba z 8.
Mhm.
No ja z Danielem Skibińskim to się głównie przygotowujemy, bo to jest mój główny sparring partner, ale poza tym z Maćkiem też coś tam nieraz porobię, chociaż on jest troszeczkę mniejszy, więc robi raczej z tymi mniejszymi zawodnikami. No, trenujemy, jest też ekipa bardzo mocna, u nas zawodnicy są różni, są tacy, którzy są nieznani, a są bardzo dobrzy. Przyjeżdżają do nas, był Igor Michaliszyn, był Adam Niedźwiedź, no cały czas ktoś przyjeżdża, cały czas ktoś jest, teraz Mahmud Muradow przyjechał, więc jest z kim porobić.
Mhm. Jeśli właśnie wspomniałeś tutaj o Maćku Kazieczko, Maciek prawdopodobnie, jeżeli udało mu się pokonać Mariana Ziółkowskiego, najprawdopodobniej dostanie walkę z Mateuszem Gamrotem. Kończąc już tutaj różne spekulacje, jaki jest wasz tutaj stosunek Ankosu do Mateusza, was tutaj jako klubu? Bo wiemy, że te relacje no, często właśnie z tymi zawodnikami, którzy odchodzą z tego klubu i nie do końca, mówiąc tak już wprost, przyznają się do tego klubu, z którego wyszli, no nie są najlepsze. Jakie wy macie podejście? To jest takie już czysto sportowe, jeżeli Maćkowi udałoby się dostać tego title shota, czy tu będzie chodziło o coś więcej niż sport?
Wiesz co, chyba Mateusz ma walkę, obronę pasa, Maciek walczy z Marianem i Mateusz będzie wolnym zawodnikiem i pójdzie do UFC, więc oni się raczej nie spotkają.
No tak, natomiast no, Maciek, jeżeli teraz wygra, no to Mateuszowi zostanie jedna walka jeszcze w kontrakcie.
Mateusz ją stoczy chyba szybciej, aniżeli Maciek dostanie drugą.
A jak mógłbyś się odnieść do tych relacji z zawodnikami, którzy opuścili Ankos MMA? Jakie wy macie tutaj podejście, jakie ty masz może, bo wiadomo, no, też trudno ci odpowiedzieć za kolegów, jakie ty masz relacje z tymi zawodnikami? Jak ty w ogóle oceniasz to?
Wiesz co, ja nie mam żadnych relacji, bo to jest każdego sprawa, gdzie trenuję. To jest nasza praca i każdy ma prawo wybrać to, gdzie chce trenować. Ja chłopaków jak widzę, to się z nimi rozmawiam, ale jakoś tak nasze drogi się nie krzyżują, że się nie widujemy. I relacje mamy, no spoko, normalne mamy, wiesz. To są normalne relacje po prostu, a odnośnie tych wszystkich pytań i dywagacji, no to każdy trenuje tam, gdzie chce, to jest zawodowy sport i tak ja do tego tak przynajmniej podchodzę.
Kamil, już ostatnie pytanie, żeby tak cię nie męczyć. Zostało 10 dni do walki. Co teraz tak naprawdę? Na jakim jesteś etapie? To jest teraz łapanie świeżości, czy jeszcze jakąś technikę specjalnie szlifujesz dla Mindaugasa?
Wiesz co, no już teraz zacząłem od dzisiaj robić wagę. Robię dynamikę, kończę robić dynamikę, no i to jest właśnie głównie łapanie świeżości. Lepiej być troszeczkę, w sumie no ja nie jestem niedotrenowany, bo jestem super przygotowany, ale lepiej troszeczkę odpocząć i mieć więcej tej energii, werwy na walce, aniżeli się przetrenować. Czy technikę specjalną, wiesz co, to już tą technikę, tyle techniki, co miałem zrobić, to już zrobiłem. Jestem, myślę, przygotowany na wszystko i teraz czas na pojedynek.
Jeszcze jedno muszę pytanie zadać, bo wspomniałeś o tej wadze, już naprawdę ostatnie. No właśnie, ta waga w trakcie pandemii to już po prostu niektórych zawodników, wiesz, legendy krążą. Jak to u Ciebie wygląda? Czy to zbijanie wagi idzie tak po Twojej myśli, czy faktycznie trochę więcej tych kilogramów jest do zejścia?
Wiesz co, idzie po mojej myśli, bo ja jestem sportowcem i trenowałem w pandemii, każdego dnia trenowałem. Nie zaniedbuję się, nie zajeżdżam się, nie wyglądam jak jakiś grubas nigdy, tylko zawsze mam super formę i każdego dnia trenowałem, więc ta waga była około 90 kg, teraz jest 88 i myślę, że dobrniemy do limitu bez żadnego dużego problemu.
Jasne. Kamil, bardzo serdecznie dziękuję Ci za poświęcony czas. Jeszcze powodzenia i zwycięstwa na ACA. No i co, mam nadzieję, że widzimy się na hali i już taki wywiad po wygranej walce zrobimy.
No, dziękuję bardzo. Wtedy ci powiem, który się widzę w rankingu.
Okej, dobra, trzymam za słowo. Dzięki bardzo, pozdrawiam, hej.
No.